Dzień dobry, tu ja mówię. Taki jestem radosny, bo właśnie wróciłem z miejsca, no nie powiem zbrodni, bo to by było za wiele powiedziane, ale z miejsca ciężkiej katorżniczej pracy. Stali widzowie Polskiej Chaty wiedzą, o co chodzi, rzecz jasna. Temat rzeka, bo to już mija rok, remont na Melinie, ale jestem bardzo zadowolony. Na końcu daję filmik, kto będzie chciał obejrzeć, bo dalej walczymy z sufitami. Proszę to traktować jako terapię, moją terapię, bo ja momentami już wpadam w depresję związaną z tym remontem. To ktokolwiek, cokolwiek remontował, to wie, ile to zdrowia kosztuje, a jeszcze jeśli remontuje to własnymi rękoma, to tym bardziej <laughs> zna te przykre doświadczenia. Także pozwólcie mi Państwo, że się trochę wyżalę. Nie trzeba tego oglądać, kto by nie chciał, ale na końcu w ramach terapii taki filmik sobie nagrałem i taki sobie filmik wkleję. Proszę Państwa, około 29 tysięcy w tej chwili jest na zrzutce. Bardzo dobry wynik, ale dążymy do 50 i więcej tysięcy. Nie ma tutaj przypadku, rzecz jasna, w tym, że finał zbiórki jest przewidziany w dniu innego finału człowieka, który z charytatywnością ma tyle wspólnego, co ja z baletem. Ale najważniejsze, żeby robić swoje i żeby ten cel, który sobie wyznaczyliśmy, osiągnąć. Bardzo Państwu dziękuję. Powiem szczerze, powiem prawdę, zresztą ja non-stop tak robię i często za to płacę niemałą cenę. No zawsze jest ten stres, że będzie blamaż, że się nie uda, że ludzie machną ręką, bo ile można słuchać chłopa z Biskupina. No ale jestem naprawdę pod wrażeniem. Tempo jest bardzo dobre i dziękuję Państwu raz jeszcze i raz jeszcze proszę o więcej. No i tak będzie przez kilka dni, jeszcze chyba nawet kilkanaście. Wklejam też komentarz z odniesieniem do zrzutki. Drodzy Państwo, ile to już było takich nagrań, ile to już było filmików z cyklu Im wolno więcej. Ale im wolno więcej dlatego, że im na to pozwalamy, dlatego, że nie reagujemy, dlatego, że często jest blokada, dlatego, że dajemy się wpuszczać w kanały absurdalnych porównań, absurdalnych zestawień i w ogóle dajemy się wpuszczać w kanał sprowadzania sprawy do absurdu. Tak sobie przez chwilę myślałem, ale tylko chwilę, czy to jest pocieszające, czy to jest przygnębiające, że nie tylko u nas wygląda to w taki sposób, a mianowicie tak, że środowiskom lewicowym wolno więcej niż środowiskom prawicowym, konserwatywnym, czy nawet takim, bym powiedział, neutralnym światopoglądowo. Czy fakt, że na świecie jest jeszcze gorzej, to jest pocieszające czy przygnębiające? No i tak jak mówię, zastanawiałem się nad tym tylko przez chwilę i jednoznacznie Znalazłem jednoznaczne rozwiązanie. Oczywiście to jest przygnębiające, nie pocieszające. I na pewno gorzej to wygląda w takich krajach jak na przykład Francja czy Stany Zjednoczone. Mamy u nas tą sytuację, nawet dwie historie, które zostały odwrócone jak zwykle do góry nogami w kategoriach etycznych. Pierwsza to rzecz jasna gwałt, czy napaść seksualna, bo tu ciągle trwają ustalenia, do czego doszło na komendzie policji i to, co później wyczyniał Żurek, Żurek jak Żurek, ale tutaj pierwsze skrzypce grał Kierwiński. Na portalu X zrobiłem takie krótkie podsumowanie, jak ta sprawa wygląda. Zleciała się cała dzicz od Giertycha, oczywiście wypadła pajacem jeszcze mocniejszym słowem. Ja już Państwu tłumaczyłem, dlaczego ja używam tego mocniejszego słowa. Proszę iść śladami takiego komunikatu wypad i tutaj pada to mocne słowo, a zobaczycie, że to słowo jest naprawdę łagodne w stosunku do tego, co ci ludzie robią, nie tylko w odniesieniu do mnie, ale do mojej rodziny, bliskich i tak dalej. No ale to taka tylko dygresja, no bo część ludzi, którzy nie do końca mnie znają, no czuje się trochę poruszona tym ostrym komunikatem, ale ja nie zamierzam z niego zrezygnować i tłumaczyłem wielokrotnie, dlaczego taki komunikat wysyłam. No niemniej jednak w tym podsumowaniu wskazuję na to, że opowiadanie o tym, jak to procedury zadziałały i mydlenie oczu ludziom, nawijanie makaronu na uszy, że już po 12 godzinach został zatrzymany ten potencjalny gwałciciel i nazywanie ludzi politycznymi hienami, którzy zadają konkretne pytania i wskazują na konkretne fakty, no to to jest dopiero upadek, to jest dopiero dno i to jest właśnie coś, co można nazwać politycznym hienizmem. Sprawa jest tutaj do bólu prosta, proszę Państwa. Na podstawie tych faktów, które znamy, no to wiemy, że policjant został złapany na gorącym uczynku. Od 10 lat gwałt nie jest ścigany na wniosek poskrzywdzonej, tylko jest ścigany z urzędu, czyli z tak zwanego oskarżenia publicznego. Ci policjanci, którzy wtargnęli do tego gabinetu, powinni natychmiast zatrzymać, zabezpieczyć ślady. Ja jeszcze zwróciłem w kolejnym komentarzu na coś takiego uwagę. W momencie, gdy ten policjant był pijany, to nie tylko, to już pomijam, znaczy nie pomijam, to raczej trzeba podkreślić, że każdy pracownik w miejscu pracy, jeśli jest nietrzeźwy, to jeśli pracodawca nie podejmie odpowiednich kroków i pozwoli mu funkcjonować, ponosi odpowiedzialność z kodeksu pracy. Ponosi odpowiedzialność z kodeksu pracy, a nawet z kodeksu karnego, jeśli dochodzi do jakichś, no jeśli w wyniku tego, że nietrzeźwy pracownik doprowadził do jakiejś tragedii, to również, a pracodawca wiedział, że on jest nietrzeźwy, to pracodawca również ponosi odpowiedzialność karną. Więc za sam fakt, że ten gwałciciel był nietrzeźwy, powinien natychmiast zostać przebadany alkomatem, natychmiast zatrzymany. No i oczywiście przede wszystkim powinny być wyjaśnione okoliczności no, tego dramatu, tej tragedii, do której doszła. To, co się tam działo, no, to wyglądało w taki sposób, że oni go złapali na gorącym uczynku, następnie wypuścili. Dopiero po 2 godzinach został powiadomiony dyżurny. No tu tak jak mówiłem w wcześniejszym odcinku, tutaj trwały po prostu pertraktacje. Próbowano najprawdopodobniej, no bo cóż innego przez te 2 godziny się działo, najprawdopodobniej próbowano przekonać i tych funkcjonariuszy, którzy zachowali się przyzwoicie, no i przede wszystkim ofiarę, no mówiąc krótko, aby odpuściła, aby zapomniała o temacie, bo sprawa dotyczy wysoko postawionego funkcjonariusza. I dopiero później, gdy oni postawili na swoim, to znaczy i ofiara, ci funkcjonariusze, ściągnięto, bo zrobiła się afera. Zrobiła się afera, jak oni postawili sprawę jasno, że nie odpuszczą, no to wtedy się zrobiła afera i zrobili pokazówkę. Każdy szył sobie tak zwany dupochron, za przeproszeniem. I tu rzeczywiście to aresztowanie już po 12 godzinach, chyba tam nawet dłużej, to 48 godzin w końcu nastąpiło. Ale to już ta błyskawiczna akcja nastąpiła dlatego, że nie udała się próba wcześniejszego zamiatania pod dywan. No i jakie są reakcje ze strony lewicowej? Proszę Państwa, tu się wszystko odwróciło na głowie. Pamiętacie to słynne hasło: nigdy nie będziesz sama? Pamiętacie te zarzuty, które padały później po tym gwałcie na komendzie, że hieny polityczne to wykorzystują? No a pamiętacie też niejaką Joannę z Krakowa, na cześć której zorganizowano marsz Miliona Serc, tylko zapomniano ją na ten marsz zaprosić. A pamiętacie zwykłego obywatela Piotra, samobójcę psychicznie chorego, na którego śmierci żerowali wszyscy, a Tusk umieścił go nawet w swoim expose, przejmując, zaczął chyba od cytatu z listu, gdy objął władzę. Pamiętacie Adamowicza? Jaki to był hienist cmentarny? A z drugiej strony pamiętacie Rosiaka, świętej pamięci, działacza PiSu, który został zastrzelony przez innego byłego działacza PiSu, a Niesiołowski mówił, że nic się nie stało i że to przypadek i że to równie dobrze jego można było zastrzelić, chociaż on nie został uznany za psychicznie chorego, chociaż ten, który zabił, czyli Cyba, mówił wyraźnie, że chciał zabić Kaczyńskiego, ale nie było Kaczyńskiego, no to zabił Niejako w zastępstwie. Brzmi to absurdalnie, ale niejako w zastępstwie zabił Rosiaka. No i można jeszcze długo wspominać o tym tragedii w związku z tragedii, która się wydarzyła w rodzinie Felix, jak ona reagowała, jak się zachowywała, czy i to nie tylko w przestrzeni publicznej, ale w tej przestrzeni prywatnej, w którą nie chcę wchodzić. No i to jest tylko jeden przykład z Polski, a drugi to jest może mniej istotny, nie aż tak dramatyczny. Chodzi o wyrzucenie krzyża do śmietnika. O sprawie mówiła Nowacka, o sprawie mówił Żurek. Oboje się wypowiadali w taki sposób, że jest to niedopuszczalne, że trzeba poszanować i tak dalej. Żurek nawet mówił, że ta osoba może być skazana, no ale on teraz przygotowuje nowelizację taką, żeby za obrazę uczuć religijnych nie karać więzieniem. Powiem Państwu prawdę, bo chociaż pewnie się narażę wielu, ja jestem jak najbardziej za tą nowelizacją, ale to powinno iść w parze z innymi. Bo jeśli z jednej strony się robi nowelizację taką, że nie ma kary więzienia za, moim zdaniem słusznie, za obrazę uczuć religijnych, to nie powinno być kary więzienia za zniesławienie i znieważenie. I na pewno nie powinno być kary więzienia w związku z mową nienawiści, czyli z tą nowelizacją kodeksu, którą Żurek przewiduje. No ale tu jak wiadomo, jak zawsze chodzi o to, żeby dokopać jedną grupę, a drugą uczynić bezkarną. No ale to też dygresja. No i co się w tej chwili dzieje? No w tej chwili biega TVN i Gazeta Wyborcza i przedstawia różne absurdalne wersje. Jedna z wersji głosiła, że to był jakiś plastikowy krzyż, jakaś zabawka. Ja nie wiem, czy Państwo wiecie, o co chodzi. No chodzi o to, że w jednej ze szkół uczniowie powiesili krzyż w szkole, nauczycielka go zdjęła i wrzuciła do śmietnika. No więc w jednej wersji jedna wersja krąży taka, że oni się bawili tym krzyżem, że rzucali po całej sali. No i nauczycielka wielokrotnie ich tam prosiła o to, żeby tego nie robili. Ta zabawa nie została zaprzestana i w końcu wyrwała ten krzyż i wrzuciła do śmietnika. Kompletnie bzdurna, ale lajków nazbierała. Druga wersja jest taka, chyba prawdziwa, że ten krzyż rzeczywiście był plastikowy i został powieszony w jakimś tam miejscu, w jakimś miejscu klasy i wtedy nauczycielka prosiła, żeby go zdjąć. Uczniowie nie wyrazili zgody, więc ona go zdjęła i wrzuciła do śmietnika. No to ja mam teraz, proszę Państwa, bardzo proste pytanie. Czy gdybym ja, no i tam jeszcze była taka podwersja, że ten krzyż albo został kupiony na Allegro jako krzyż do tych pseudozabaw halloweenowych, albo został wydrukowany przez drukarkę 3D. Mam bardzo proste pytanie. Gdybym ja sobie wydrukował Gwiazdę Dawida plastikową, no i wrzucił ją do śmietnika albo do toalety, następnie nakręcił taki filmik, umieścił na YouTubie albo na portalu X, czy w jakimkolwiek innym portalu społecznościowym, czy na własnym portalu, to byłaby afera, czy nie byłoby afery? Jakby to zostało odrobione? Zostałoby to tak potraktowane, jak TVN potraktował tą akcję z krzyżem? Jako, no właściwie nie wiem, tam to jest bohaterska, ta nauczycielka zapobiegła profanacji z tego, co oni pisali w tej gazecie wyborczej. No tylko, że proszę, i mówili w TVN 20. Tylko proszę Państwa, w tej sprawie zostało wszczęte postępowanie prokuratorskie, zostało wszczęte postępowanie dyscyplinarne przez kuratorium, czy postępowanie, to no nie akurat w tą sferę związaną z kuratorium nie mam jakiejś głębszej wiedzy, więc nie będę się tu jednoznacznie wypowiadał, czy to jest jakieś dyscyplinarne, czy wyjaśniające. W każdym razie zostało wszczęte postępowanie przez kuratorium. Nauczycielka została zawieszona przez dyrektorkę. No to rozumiem, że rozmawiała z tą, że dyrektorka rozmawiała z tą nauczycielką i próbowała wyjaśnić, co się stało i na podstawie tych wyjaśnień doszła do takich, a nie innych wniosków. To samo, to w taki sam sposób zareagował, już tam nie pamiętam, czy burmistrz, czy wójt, no bo burmistrzowi i wójtowi są podległe oczywiście te wszystkie placówki edukacyjne. Więc mamy kolejny przykład na to, że im można więcej. No ale na świecie mieliśmy i teraz nawet mamy znacznie poważniejsze wydarzenia, bo związane z przelewem krwi. Pamiętacie Państwo taką historię z niejakim Floydem, który został, no który zginął, czy umarł w trakcie interwencji policji. W jaki sposób przedstawiano sylwetkę tego człowieka? No, człowieka, który miał notoryczne problemy z prawem, występował w bardzo ciekawej tej kinematografii, w bardzo ciekawych filmach brał udział, narkotyki, przemoc, wszystko, co kompletnie nie nadaje się na to, żeby postawić to na pomniku. No i jaka była też reakcja po tym wydarzeniu? A to było czyste barbarzyństwo. Były palone samochody, były włamania do sklepów, kradzieże, a wszystko to w ramach protestów przeciwko przemocy.
Przecież ten obraz absurdu, groteski, paranoi był wysyłany w cały świat i wszystkie media lewicowe, to główne media lewicowe przedstawiały to jako bunt. Jako nawet przez moment zapomniano o tym, że jest pomór i o maseczkach i innych zachowaniu dystansu społecznego i myciu rąk płynem. Wszystkie lewicowe media przedstawiały to jako wielką tragedię tego jednego człowieka, zrobili z niego świętego. Tam burmistrz, zdaje się, też płakał nad trumną tego bohatera. Natomiast była kompletna cisza, pomimo tego, że pokazywano te dramatyczne obrazy. No to czyste barbarzyństwo, no seryjnie popełniane przestępstwa, no kompletną anarchię, kompletną rozpierduchę, za przeproszeniem. I była cisza. Te wszystkie ekspertkinie, psycholożki, seksuolożki i inne socjolożki jakby nie widziały w ogóle tego, co komentują. Cały czas było odniesienie do tego, jaka to wielka tragedia. Inna akcja, z niejakim Nathaniel chyba, było 17-latek we Francji, tam też była interwencja policji, no dość nieszczęśliwa, bo doszło również do śmierci tego nastolatka. Nastolatka, który uciekał samochodem bez prawa jazdy, który miał poważne problemy wychowawcze, nie radził sobie w szkole. Okej, nawet jeśli tam doszło do jakiegoś nadużycia ze strony policji, no chociaż musicie Państwo wiedzieć, że no pewna grupa społeczna we Francji no, zachowuje się w sposób charakterystyczny. No to oni w zdecydowanej większości odpowiadają za to, że każdego 31 grudnia płoną samochody we Francji. No ale to, co się stało po tym wydarzeniu, to było kwitowane takimi nagłówkami: Francja płonie. Dlaczego? No bo dosłownie płonęła. I była powtórka ze Stanów Zjednoczonych z tej historii z Floydem. No i teraz mamy najbardziej aktualną historię, czyli dwie panie feministki, aktywistki, lewaczki, żyjące w jednym związku. I ta tragedia związana z postrzeleniem jednej z nich w czasie interwencji policji, tak zwanej policji migracyjnej. Ile wersji już usłyszeliśmy po tej lewicowej stronie, które znowu wyświęcają postać ofiary, gdzie opowiadane są niestworzone historie, że to była zupełnie przypadkowa ofiara, zupełnie matka trójki dzieci, która po prostu wyjeżdżała samochodem. No a funkcjonariusze bez dania racji, bez powodu tak naprawdę, po prostu oddali strzały w kierunku kierującej po to, żeby ją zastrzelić, no i po to, żeby pokazać, jaka to prawica, jacy republikanie to faszyści.
Drodzy Państwo, zapraszam do internetu. Jest mnóstwo informacji dostarczonych na temat tego, kim są te dwie panie i że to od początku do końca była prowokacja. Obie one uczestniczyły w licznych protestach, nie przeciw emigracji, tylko przeciw temu, aby ci nielegalnie przebywający, czyli za tym, żeby ci nielegalnie przebywający imigranci w Stanach Zjednoczonych tam pozostali. Jedna z tych aktywistek kierowała, instruowała tą drugą kierującą, to ona krzyczała jedź, jedź, a nie tak jak to przypisywano funkcjonariuszom wcześniej, że tam padały sprzeczne komunikaty. Ten funkcjonariusz z tego, co podają media i o czym krzyczy internet, wcześniej już raz został potrącony. No i teraz jest taka sytuacja, proszę Państwa, że my jak za każdym razem, mówię my, bo wszyscy to robimy, ja też, analizujemy filmik wrzucony do internetu klatka po klatce, sekunda po sekundzie, mało tego, robimy to wielokrotnie i na podstawie tej analizy wielokrotnej, poklatkowej wyciągamy jakże radosne wnioski, że było tak czy nie tak. Tymczasem ten człowiek, w kierunku którego zmierzał potężny SUV, to był chyba SUV amerykański, jak wszystko, co amerykańskie jeździ po drogach, to jest potężne. Wcześniej był potrącony i musiał podjąć decyzję w ułamku sekundy. A ta decyzja z tyłu głowy miała jeden ciężar, być albo nie być, czyli przeżyjesz czy nie przeżyjesz. Więc nie można reakcji człowieka w takiej sytuacji analizować sobie na spokojnie, z nóżką na nóżce, jak ja teraz sobie siedzę z komputerkiem, a może jeszcze nawet przy piwku czy czymś mocniejszym. Sprawa jest prosta. Ta osoba była związana z konkretnym ruchem, prowokowała to, co zrobiła, wbrew komunikatom funkcjonariuszom, dała pełne podstawy do interwencji. Czy dobrze się stało, jak niektórzy piszą, bo zginęła lewaczka, to oby więcej? No nie, ja absolutnie się nie zgadzam z takim podejściem, bo pamiętajcie Państwo, no dzisiaj oni, jutro my albo odwrotnie. Takich rzeczy nie można robić. Czy dało się uniknąć tej tragedii? Być może tak, ale z drugiej strony po fakcie, po tych wszystkich analizach i tak, może mógł odskoczyć, nie wiadomo co tam zrobić, ale w momencie, kiedy się podejmuje decyzję, kiedy się widzi zagrożenie, to jest ułamek sekundy, kiedy się podejmuje decyzję i tutaj żadne procedury nie zostały naruszone. To nie jest tak, nawet jak Stanowski popełnił jakąś tam głupotę, że strzelano jak do kaczki i że to morderca to jest to zabójca i że właśnie matka trójki dzieci i tak dalej. Jeśli chodzi o tą trójkę dzieci, to one były wychowane w takich warunkach, jakich były. Mówiłem, jaka to była para. Są też informacje, że została pozbawiona praw rodzicielskich, ale to nie są informacje potwierdzone, więc ja ich nie będę podawał jako wiarygodne. Tak czy inaczej, to nie jest sytuacja zero-jedynkowa. No ale co się dzieje? No jest powtórka z Floyda. Jest powtórka z Floyda, Ameryka. Tym razem Ameryka na szczęście nie płonie i hipermarkety, witryny hipermarketów nie strzelają szyby w witrynach hipermarketów. No ale lewackie środowiska robią dokładnie to samo. Pomijają wszystkie niewygodne fakty, budują pomnik i oczywiście na tym pomniku usiłują wrócić do władzy. Drodzy Państwo, zawsze trzeba patrzeć obiektywnie, zawsze trzeba stąpać twardo po ziemi, ale nie można sobie dać, już nawet nie dmuchać, ale pluć w kaszę. Nie można sobie dać pluć w twarz. Nie można pozwalać na to, żeby im było więcej. Za każdym razem, gdy się pojawiają takie sytuacje, które wymagają wyjaśnienia, choćbyście słyszeli 1000 razy, że jesteście hienami politycznymi, hejterami, nosicielami mowy nienawiści, to wbrew temu, a może właśnie dlatego, że tak jesteście określani, trzeba robić swoje, trzeba mówić swoje, trzeba dociekać prawdy, bo to, że ta dysproporcja, dramatyczna dysproporcja występuje w ocenach różnych zjawisk, bo przecież zjawiska patologiczne zdarzają się również po prawicy, ja opisywałem je wielokrotnie. Ba, ci wszyscy, którzy mnie tutaj, nie wiem, przezywają, czy nobilitują słowem pisior, pisowiec, to wiedzą doskonale, no ci akurat nie wiedzą, ale ci, którzy patrzą obiektywnie na to, co robią, to wiedzą doskonale, że setki wypowiedzi, setki, myślę, że tysiące krytycznych wypowiedzi pod adresem PiS są sygnowane moim imieniem i nazwiskiem, czy to na Polskiej Chacie, czy na portalu X, czy w innych miejscach. Nie można dopuścić do takiej sytuacji, żeby się, no i tu właśnie pada to magiczne słowo, zaszczuwać tymi wszystkimi pseudowartościami i nie można dawać sobie odbierać prawa do zabierania głosów, do zadawania trudnych pytań, do przedstawiania niewygodnych faktów, tylko dlatego, że ktoś was nazwie hienami politycznymi, hejterami czy nosicielami mowy nienawiści. Drodzy Państwo, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Trzymajmy się tej prostej zasady. Trzymajmy się faktów, miejmy odwagę wyciągać odważne wnioski, nie dajmy się zastraszyć, nie pozwólmy na to, żeby jednym można było więcej, a nam praktycznie nic. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.